Hejo, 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 z tej strony Ania Pieski i Chomiki, a dzisiaj pierwszy vlogmasek na tym kanale i ogólnie pierwszego grudnia, jestem mega podjarana, więc zabieram się za kalendarze. Mam tu jeden z czekoladkami i y, trzy dla takie dla hobby horse'ów. E, tutaj mam jeden niedokończony. E, I tutaj, i tutaj mam kalendarze, więc no, e, zobaczymy, co się w nich kryje. E, zaczynamy od jedynki. Dobra, znalazłam już. Tutaj jest jedyneczka. I co my tutaj mamy? Takiego świętego Mikołajka. Tylko muszę go jeszcze wyjąć. Takiego. O, podobizna. Dzień dobry. E, kocham te czekoladki. Kojarzę ich zapach, bo chyba miałam ten kalendarz w zeszłym roku, więc najlepszy zapach świata. Wcisnę sobie jedynkę, żeby nie było już. I sobie odłożymy tutaj na kubkę. Yy, jakby nazwać tą kubkę? Kubka zdobyczy. <laughs> Może być. Dobra, to teraz bierzemy się może za ten kalendarz. I to jest kalendarz ze smaczkami i on z tego co wiem ma piętnaście okienek. Więc zobaczymy. Oj, coś się chyba z czegoś wysypało. Czekajcie, zaraz ogarnę, z czego się wysypało. Dobra, ogarnęłam, z czternastki się wysypało. I szukamy tutaj numeru jeden. Gdzie my tu mamy jedyneczkę? O, mamy jedynkę i otwieramy. To jest w ogóle napis Ania, czyli że dla mnie. Ja mam tak na imię, jak sami wiecie, po, ty, po nazwie kanału. Kurde, muszę to jakoś otworzyć, a ręką nie dam rady, sam jedną, więc... Okej, otworzone i co my tutaj mamy? Okej, mamy takiego smaczka. Wygląda fajnie. Na kubkę zdobyczy. Jeszcze sobie teraz przeczytamy, co to jest za smaczek, bo tu jest właśnie karteczka, co to jest. Tylko muszę sobie ją jakoś rozwinąć. Okej. Smaczek jabłko plus banan. Nie wiem, czy wy to widzicie? Nie, mm, nieważne. E, mamy takiego smaczka, bardzo, bardzo fajnie.
Super, jestem zadowolona. Tutaj będą śmieci. A jeszcze trzeba to teraz wsadzić do tego. Czekaj, coś tam jeszcze było? Tak, było tam coś. Co to jest? A, piętnastka. Dobra, to wkładamy. Dobra, teraz bierzemy się może za ten kalendarz, bo on już jest skończony. A ten robię ja. Ten w sumie też robiłam ja. Ale kompletnie pozapominałam, co w nim jest. Nic nie pamiętam, bo robiłam go z dwa tygodnie temu. O, znalazłam już jedynkę i otwieramy. Co tu jest? Co tu jest? O. Coś mi się pojawiło, nieważne. Co my tu mamy? O, takiego fajnego drewnianego konika. Bardzo fajnie. Super, dziękuję sobie. Yy, dajemy sobie na kubkę i wywalamy. Yy, reszt, reszty tego wkładania będzie. Oj, jeszcze tu mi zostały dwa. Ok, wszystko spakowane, no to pozostaje nam tylko ten kalendarz. I szukamy. O, jedynka akurat jest na wierzchu. Więc sprawdzamy, co my tam mamy. Też go robiłam dosyć dawno, więc no, po prostu go teraz dokończę. No nie mogę tego. Dobrze skleiłam to. Czekajcie. Rozerwane. I wyciągamy, co my tu mamy. O, już czuję coś sznurkowatego. Może to być halter, może to być halter. Mam nadzieję, że to będzie halter. Nawet mam taką nadzieję. I tak, to jest halter z plecionym nachrapnikiem, takim prześlicznym. No super, mega ładny jest. Cudowny. Zaraz sobie go odplączemy. I tak, tak się prezentuje ten przecudowny halter, tylko tu ma dwa sznurki, ale to tam nieważne, takie podkarde potylice, no wszystko normalne. Ale ten pleciony nachrapnik to jest cudowny, śliczny jest, naprawdę. Mam nadzieję, że jeszcze będą takie halterki z takimi plecionymi nachrapnikami, bo jest przecudowny. Dobra. I to jest tyle z kalendarzy. I e, teraz może sobie zrobimy ranking tego, co mi się najbardziej dzisiaj podoba, to już chyba wszyscy wiedzą. Na ostatnie miejsce daję no czekoladkę, no w sumie to czekoladka, to czekoladka. No. Potem idzie ten smaczek, bo w sumie jest spoko. Tutaj. Potem idzie ten konik, bo też jest bardzo fajny, ale też nie jakiś super. Ale na początek idzie ten przecudny halterek. Przymierzymy sobie go na kogoś, tylko nie wiem dla kogo, może dla Crash, może na Ravena, no. Wiem, że to jest mały rozmiar, więc na nich na pewno. Yy, no i to można sobie w sumie wywalić. Więc wywalamy. Goodbye. I Wszystko już odkładamy. No i muszę odłożyć ten halter do stajni, bo jest przecudowny. Naprawdę mega mi się podoba. Więc y, idziemy teraz sobie te rzeczy odłożyć tam do stajenki. W sumie tego konika nie, tylko tego smaczka sobie przetestujemy. No i idziemy. Dobra, ja jestem już na dole w stajni. Siemka, imbirek. E, ojej, oj, no znowu się tam poprzewracało w główce. <laughs> E, no dobra, no to teraz sobie zaraz odwiesimy ten halter do mojej paki może. Dobra, no to przymierzamy teraz halter na Ravenka. Super koń. Dobra, położymy na razie gdzieś tutaj ten. Zobaczymy, czy będzie dobry na Ravena, jak nie, no to na Crash. Zobaczymy, bo to na pewno mały rozmiar. Nie, chyba on jest na Ravena, no. Ale przecudnie, bo Jezu, ja wiedziałam, że on, y, że mu ładnie w niebieskim. No oczywiście, że tak, no. Zakładamy, no. Przecudnie wygląda, no, no naprawdę przecudownie. Oj, coś się tu odwiązało. Czekajcie, zaraz to naprawię. Dobra, naprawiłam. Trochę tutaj starczy teraz, no ale nadal na luziku wejdą trzy paluchy, więc no. Spoczko. Jeszcze trochę mu tam zacisnę. Wydaje mi się, że halter pasuje na niego idealnie. I nawet ja to wiem, bo pasuje na niego idealnie. Na Crash myślę, żeby tak nie pasował. Z drugiej strony prezentuje się tak ten halter. Myślę, że bardzo fajnie. Będę na nim na pewno jeździć. Więc sobie teraz zdejmujemy halterkę. Pff, haltera, ee, halter z Ravena. E, I wkładamy do paki, bo tu się trochę pozmieniało. Dobra, to teraz konie się przetestują smaczka. Chcesz? Chcesz? Tak, chcesz. Chyba smakuje, bo zajada, więc myślę, że dobrze. Zaraz całego zjem. Dobra. No i już starczy tego. No to smaczka resztę wkładamy do moich smaczków. I będę miała pewnie potem całą zawaloną taką dynię tymi smaczkami, no.
Mm, no, wydaje mi się, że super. Dzisiaj dzień oceniam na fajny. Fajny, nie jakiś najlepszy, ale fajny. No więc yy, idziemy. Może sobie dzisiaj kogoś nie po, gdzieś na pewno się nie pojeździmy. Chociaż no nie wiem. Ale wiem, że na pewno... Boże, patrzcie, jaka mgła. My God. Jakby co to, to jest siatka. Mhm, dobra. Może uda mi się kogoś polążować. Więc no zobaczymy. No i tak. Chciałabym przetestować czekoladkę. <laughs> I na pewno postawię sobie o tutaj tak konika. O. Stoi, a ja sobie ładnie zjem czekoladkę. W sensie, jak mam być szczera, to spodziewałam się czegoś lepszego po tym, od tego kalendarza z tym konikiem. Spodziewałam się czegoś lepszego, no ale dobra. Mniam. Mm, dobra. Mhm, to ja lubię. Mm, orzechowa. Orzechowa ja lubię. Mm. Kocham orzechowe. To są trzy smaki. Nie, cztery. Sorry. Mm. Mm, to jest pijanka, z, mm, pralinka z nadzieniem mlecznym z chrupkami zbożowymi. Tutaj mamy pralinka z nadzieniem peanut butter z, orze z orzeszków ara arachidowych. Z orzeszków arachidowych, a tu mamy pralinka z nadzieniem truskawkowym z wafelkami. E, ta jest bardzo dobra. E, I ta. A ta, ja nie lubię karmelu za bardzo. No, karmelowy, no, no. Mm, ja najbardziej z tych lubię. Mm, mm. A to tak średnio. Dobra. No to w sumie to by chyba było na tyle z tego vlogmaska. Ja się z wami żegnam. W następnym vlogmasku będzie jakaś jazda. Jutro na pewno to wiem. Mm. I wiem, że... Mm, w sensie wiem. Wiem, że będę lonżować konie na pewno. Może dzisiaj jeszcze sobie coś polążuję, ale będę, nie będę wam tego nagrywała. No i w sumie to tyle. Ja się z wami żegnam. Bye!